Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w imię Twoje wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Patrz na mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Drodzy, apostoł Jan, zafascynowany nauką i cudami Jezusa, zauważa, że pewien człowiek, który nie był uczniem jego, w imię Jezusa wyrzuca złe duchy, a on wraz z pozostałymi uczniami wybranymi przez Jana po prostu zabraniali mu. I to jest jakby z jednej strony postawa takiej, wydawałoby się, rzetelności, lojalności, no bo skoro nie jest uczniem, to nie powinien. Ale z drugiej strony jest to też pewnego rodzaju forma zazdrości, że ktoś czyni znaki.
A Jezus poucza apostoła Jana, że nikt im nie dał patentu na wyłączność. Nie dostali tak zwanych praw autorskich, że tylko oni mogą i nikt inny. A skoro ktoś czyni to w imię Jezusa i nie jest przeciwko nim, to jest z nimi. I dzisiaj też widzimy, że wielu ludzi angażuje się w działanie ewangelizacyjne i często są to ludzie związani z Kościołem katolickim, ale też widzimy, że są to chrześcijanie należący do wspólnot kościołów protestanckich, prawosławnych. Oni wraz z nami mają wspólny mianownik. Przyjęli znak Chrztu Świętego w imię Jezusa i są włączeni do wspólnoty wierzących chrześcijan. I dlatego powinniśmy się tym bardziej cieszyć, że o wiele większa rzesza ludzi, którzy przyznają się do Jezusa, pragną o Nim świadczyć. W Paryżu kilku uczonych cyników postanowiło wysłać jednego z nich do Ars, aby zdemaskować prawdę o tamtejszym proboszczu, późniejszym świętym Janie Vianneyu. Nie mogli uwierzyć w to, co słyszeli i widzieli, że tłumy pielgrzymów udawały się do tej parafii. Utworzono specjalną kasę biletową na dworcu kolejowym w Lyonie, sprzedającą bilety każdego dnia prawie 3000 pielgrzymów. I kiedy ów cynik powrócił z Ars, był cichy, skupiony i zawstydzony, a na pytanie ciekawych kolegów, jak było naprawdę, odpowiedział: milczcie, ujrzałem Boga w człowieku. Święty Jan Maria Vianney swoją prostotą, swoją postawą, swoją wielką miłością do Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie tak mocno przyciągał rzeszę ludzi do Boga, bo pokazywał im prawdziwe światło. Jesteśmy w przededniu modlitwy różańcowej, którą w miesiącu październiku rozpoczniemy, a to właśnie Jan Maria Vianney często powtarzał, że ile razy z uwagą odmawiamy Zdrowaś Maryjo, ile razy modlimy się na różańcu, to tyle razy przez tę modlitwę potrafimy zniszczyć działanie złego. Szatan się denerwuje, wścieka wtedy, kiedy my właśnie przez Maryję wypraszamy łaski, bo ona jest matką Jezusa, bo to, jak słyszeliśmy w protoewangelii, jej potomstwo pokona szatana, zmiażdży mu głowę, choć potomstwo szatana zmiażdżyło Jezusowi piętę, bo Jezus został przybity do krzyża, ale zmartwychwstał.
Ludzie, którzy patrzą na życie dobrego człowieka, tak jak patrzyli na przykład życia świętego Jana Marii Vianneya, dobrego chrześcijanina, potrafią promieniować, a jednocześnie świadczyć o źródle dobra, czyli o samym Bogu. Bo angielskie przysłowie mówi, że chrześcijanie to Biblia, jaką ludzie światowi jeszcze czytają. Ludzie wierzący mają być swoistego rodzaju drogowskazem i światłem dla tych, którzy na swojej drodze nie spotkali i nie doświadczyli Boga. Mamy zdobywać się na prawdziwe świadectwo wiary, bo to jest postawa godna naśladowania. Ale niestety wśród nas, wśród osób wierzących są i żyją tacy, którzy nie są przykładem godnym do naśladowania, którzy tak są gdzieś w tym swoim działaniu, jak na początku upomniani przez Jezusa apostołowie, zazdrośni, zawistni, są źli i żyją w grzechu, a ich zgorszenie wychodzi na świat. I dlatego Pan Jezus przestrzega nas przed takimi ludźmi, kiedy mówi: a kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić w morze. Są bardzo ostre słowa Jezusa. Ale w świetle Ewangelii zgorszenie wiąże się nierozerwalnie z konsekwencjami ludzkiego postępowania, ale de facto z samym człowiekiem, który staje się powodem grzechu dla innych, czyniąc ich gorszymi. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jezusowi nie chodzi o to, abyśmy obcinali sobie ręce czy nogi, ale o zdecydowaną, radykalną walkę ze złem, które często przybiera postać atrakcyjną i jej ulegamy. Musimy uświadomić sobie jedną rzecz. Często to mówimy w rekolekcjach ewangelizacyjnych, że grzech ma wymiar społeczny. Ono jest jak błoto. Ubrudzona ręka, dopóki jej nie umyjesz, będzie czysta. I nawet gdybyś chciał ją jakoś wytrzeć, podasz i przekazujesz następnej ręce to błoto. Jedna ręka brudzi drugą. Każdy grzech, nawet skryty, jest szkodą wyrządzoną wspólnocie, jest raną zadaną Kościołowi. I dlatego grzech jednego szkodzi nam wszystkim. Ale z drugiej strony, patrząc na przykład świętego Jana Marii Vianneya, uświadamiamy sobie, że świętość jednego przynosi dobrodziejstwa i uświęca wszystkich. Czyli warto jednak dążyć do tej świętości i mieć świadomość, że dzięki łasce odkupienia Chrystusa wszyscy mamy drugą szansę na zbawienie.
Znany amerykański ewangelizator, arcybiskup Fulton Sheen napisał: skandale czy grzechy Kościoła tak naprawdę nie wpływają na jego wrodzoną świętość. To, że mamy brudne ręce, nie oznacza, że całe nasze ciało jest zanieczyszczone. I w ten sposób ten znany amerykański ewangelizator nawiązał do słów Jezusa, które znamy z Ewangelii, kiedy po ostatniej wieczerzy Jezus przepasał się prześcieradłem i umywał uczniom nogi, a Piotr się bronił, nie chciał: Panie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Odpowiedział: jeśli nie umyję ci nóg, to nie będziesz miał udziału ze mną. I wtedy mówi: Panie, nie tylko nogi, ale ręce, głowę, całe ciało. A Jezus odpowiada: wykąpany potrzebuje sobie tylko nogi umyć, bo cały bowiem jest czysty. I to jest ta świadomość, że wtedy, kiedy uświadamiamy sobie nasz grzech, naszą słabość, korzystamy z daru Bożego Miłosierdzia w sakramencie pokuty, bo tylko wtedy doświadczamy tego oczyszczenia, bo jesteśmy na drodze tej, która prowadzi nas do spotkania z łaską Bożą. Ale ile razy uświadamiamy sobie nasze słabości, tyle razy powinniśmy z tego daru miłosierdzia korzystać. Dzisiaj Jezus nie pierwszy raz przeciwstawia nam w Ewangelii dwie rzeczywistości. Z jednej strony jest to zbawienie, a z drugiej strony potępienie. Ci, którzy wchodzą do Królestwa, mają udział w życiu Boga. Ci, którzy tam nie wejdą, są skazani na potępienie. Jezus mówi o stanie zbawionych i potępionych jako o stanie wiecznym. W zmaganiu o wejście do Królestwa Bożego nie może być kompromisów. Dlatego bądźmy otwarci na ludzi, pełni szacunku i zrozumienia, wrażliwi na ludzką krzywdę i nędzę, tak jak teraz modlimy się i wspieramy tych, którzy zostali w ostatnim czasie dotknięci klęską powodzi. Ale jednak też uczmy się w sytuacjach dwuznacznych, że warto odmówić, że warto powiedzieć nie, że warto za prymasem Stefanem Wyszyńskim mówić non possumus, nie możemy. Nie możemy milczeć, kiedy zło odciska się złem, kiedy gwałt odciska się gwałtem, kiedy widać, że ktoś po prostu niszczy to, co jest dla nas świętością i wartością życia. Bo postawa radykalizmu naszej wiary pokazuje, że my jesteśmy stali w wierności Boskiemu Zbawicielowi. A czasem zbytnia uległość wobec osób na pozór miłych, które nas namawiają do takiego wolnego, liberalnego, bez żadnych zobowiązań sposobu i stylu życia, ona może być przyczyną grzechu, także grzechu zaniedbania. Dlatego dzisiaj gorąco prośmy o to, abyśmy starali się być świadomymi i wiernymi chrześcijanami.
Ale też prośmy gorąco, aby ten czas, który rozpoczynamy, czas szczególnego oddania Matce Najświętszej przez modlitwę różańcową, przez którą możemy wypraszać te potrzebne łaski i przez którą możemy też zwyciężać zło i zwyciężać szatana. Niech to będzie czas duchowego spotkania z Bogiem. A Maryja niech nam pokazuje, jak wygląda prawdziwa droga chrześcijanina, który potrafi zaufać i zawierzyć Bogu. Jak wygląda nasza droga zawierzenia. Prośmy gorąco, abyśmy z tego czasu skorzystali. Zachęcam do tego, żebyśmy przychodzili z dziećmi i młodzieżą na nabożeństwa różańcowe. A jeśli już naprawdę będziemy mieć wiele zajęć, to żeby choć jeden dziesiątek różańca odmówić w domu. Widzimy, ile dzisiaj zagrożeń czyha na nas, ile niepokojów, ile rzeczy, które nas martwią, nękają, których się boimy, a przecież wystarczy wziąć do ręki różaniec, koronkę i po prostu przez ręce Maryi poprosić o łaskę wytrwania w trudnościach, zaufania Bogu, poprosić Go o to, aby się tym wszystkim zajął, aby się zaopiekował naszymi problemami i doświadczeniami, bo tylko w Nim pokładamy naszą nadzieję. Panie Jezu, udziel mi łaski, abym wyraźnie dostrzegał różnicę między dobrem i złem, abym szedł za tym, co jest dobre i prowadzi do wspólnoty z Tobą, a za wszelką cenę unikał tego, co może mieć nawet pozory zła. Prosimy Ciebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Powstańmy. Dzisiaj w liturgii mszy świętej będziemy uczestniczyli w przyjęciu do grona ministrantów kandydata na ministranta, który przez ostatni miesiąc przygotowywał się do tej posługi i chce